Okej, ale więc jesteśmy z powrotem w Wiedźminie 3 Dziki Gon, a więc powracamy do gry. Na czym żeśmy skończyli? Aha, szukaliśmy tej skrzynki dla tego kupca. Czyli będziemy musieli jeszcze walczyć z tymi trollami, które nie był najlepszy. Mamy dwóch, jeszcze jeden gdzieś tutaj chyba widziałem, nie? O, to jest jeszcze jeden. No, nie będę uciekać, jeszcze przetrwamy. Dobra, mamy ich. Czy coś z nich w ogóle wypada? Coś jest. Mózg. Przyda się na pewno. Jeszcze jeden mózg. Dobra, ale gdzie jest ta skrzynka? Jest skrzyneczka.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
Jest coś tutaj jeszcze do podniesienia? Jest. Okej. Koń. No, to jest droga, dobrze, wracamy. Czyli ten kupiec gdzieś musi być tutaj? Jest.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Przejechałem cię? Przejrzałem cię. Znalazłem, proszę.
Trochę namokła, ale jest cała.
Wreszcie uśmiechnęło się do mnie szczęście. I do ciebie też, Wiedźminie. Masz to obiecane złoto. Szerokiej drogi!
Okej, jedziemy dalej. Będziemy próbować się skupić na głównych zadaniach i na głównych misjach.
Czyli w tą stronę. Świat wygląda dosyć ciekawie. Dosyć ładnie i tak żywo. Więc dla mnie i tak za bardzo bajkowo. Wolałbym coś bardziej przypominające wideo lub jakiś film.
Słyszałeś o brygadzie Rickert?
Ale tak nieźle, nie ma co narzekać. Okej, zsiadamy z konia.
Esejum Braj Epmeker.
Musimy po schodach tam do góry wyjść.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Sar Gwynlew jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, potraficie Wiedźmini? Jakiś interes tutaj.
Zgaduję, że kapitan będzie miał do mnie interes.
To wojsko, Nordlingu, tu się nie zgaduje.
Do wieży!
Okej. No, tutaj mam trochę ziół do pozbierania.
Koltes Griffenesa Anwar.
Bleden Nordling.
Hector?
Niemcy?
Neneb Strede, Arsanden Karbat.
SD Cefirin, Nord Ers Ulfheidan Meras.
Brzmią jak Niemcy.
Ese drog meras, ese tumen Ulfheida.
MIDT Stuart SL.
Vire, Teich atenve en esa forben kesein
Podejrzewam, że będziemy potrzebować dużo tych ziół, skoro tak jest tutaj nawalone.
Duże!
Także warto będzie je podnosić. O, wzmocniłem jakiś przedmiot. Ja chciałem tylko zioło podnieść.
Będziemy musieli zarekwirować część waszych zbiorów. Tak jest, wasza ekscelencja. Wiem, że wiele nam w spichrzach nie zostało.
Kesenafa!
Ale żołnierz też człowiek i jeść musi, prawda?
Tutaj można wzmocnić pancerz na tym.
Gdzie jest wasza ekscelencja?
Dobrze wiedzieć. Ciekawe, czy można bezkarnie sobie kraść wszystko.
Dobry, dobry.
Rzemieślnik.
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
A, bo nie chcemy z nim rozmawiać.
Bywaj.
Śpi na warcie? Nie można z nim porozmawiać? Nie. Okej.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję, pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Wiliego, krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Wiesz, troszkę cwaniak z tego gościa. Czyli pójdziemy na to.
Jemu też coś skonfiskujesz?
Jeśli to będzie konieczne, oczywiście. Jest wojna, jeśli nie zauważyłeś. Coś ty za jeden, mów.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Okej, umowa stoi, możemy go zabić.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Zioło, czyli to może być jakiś...
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf.
Aha, czyli to już mówiłem.
Mhm.
Nie, najpierw idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach.
Przydałoby się więcej informacji o gryfie.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem.
Mysław.
Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
Jest w ogóle takie imię?
Tomira i Mysław. Dzięki.
Rząd jak ten.
Okej. Proszę bardzo. Czyli gdzie pierwsze jedziemy? Do zielarki czy do dziwnego typa? Aha, czyli tym się zmienia. Może do myśliwego pierwsze? No, daliśmy pierwsze do myśliwego. Okej. Czyli mam nowe miejsce odblokowania do szybkiej podróży. Koniku, jedziemy. Idziemy w tamtą stronę.
Jedź, Płotka!
Właściwie przydałoby się trochę przymedytować. Okej.
Okay, czyli do zielarza. Czemu to koniowi się głowa świeci?
Wolniej.
Będziemy starać się teraz nie zwracać uwagi na poboczne misje. Drogi. Zaczyna się wiecznie robić. Gdzie leziesz? O, trafiliśmy na zielarkę po drodze.
No już, już.
Czyli pierwsze do niej podejdziemy. Tylko troszkę ją okradniemy z ziół. O, widzę, że kupa tego tutaj jest. Na pewno nam się to przyda później do tworzenia mikstur i różnych rzeczy. Warto to podnieść. Zwłaszcza jeśli jest takie duże skupisko. Nie wiem, jak myślicie, ale mi wydaje się, że ta gra jest po prostu podobna do Gothica. Dużo zbierania,
Kłopotów?
dużo podróżowania. Graficznie tylko lepiej wygląda i chyba tyle. On się spłoszył? Mam nadzieję, że zielarka się nie wkurzy o to, że jej wszystkie zioła ukradłem. Okej, zobaczmy, co ona ma do powiedzenia.